To jest to właśnie, no. Jest, mamy to.
O, jak ta się zagrzebała w piachu.
Od tego to wiem, to tamte. Tego to wiem, to tamte. Do schodzenia to w dobrym stanie. Tylko mówię, nigdy jak tu byliśmy, to nie było czasu. No.
Halo. Dobra. Kamerkę puścimy. Nie wiem, czy tam kamera będzie widziała akurat. No mniej więcej tak to wygląda. Zaraz się tam z góry nagram, jak schodzisz. Mówi, że tam dalej nie ma co schodzić, bo papieżaki chyba są, co?
No. Nie, a to nie, okej.
Miny!
Nie, nie ma. A, te. Nie ma. Wszystko jakoś jest, zmył. Pogoda, zima nas jest.
No.
Była te.
No dobra, cień powinność.
Także spoko.
Tylko uważaj na oczy, żebym ci piasku nie nasypał.
No.
Mówię, na oczy uważaj, żebym ci piachu nie nasypał.
No dobra. Będę jakoś tak starał się. O, dobra, włączam wideo.
I do Titanica.
A, nie panika, normalnie, panie.
Ale tutaj fajnie posłucho, nie?
Aha. Eszko jest. Tu beton jest po bokach, nie? Taki.
No. Ale czym niżej, tym bardziej skorodowany widzę są uszy, nie?
No już tak, tutaj przy końcu trochę takie.
O, na dupę trzeba zjechać. I wyjście ewakuacyjne mamy.
Tak.
O, drabinkę postawili.
Dobra.
Kocham moją starą. Jak ktoś napisał.
O, dobra.
I tak na świat przychodzi bunkrowiec.
Tutaj fajnie.
Są to przez słup na drzwi, nie?
Pa, szybkę wybili. Szybkę wybili. Kurde, ja nie pamiętam, ta szybka chyba kiedyś była jeszcze, mi się zdaje. Bo ktoś kiedyś mówi, że w jednym obiekcie jakoś się zachowało, nie?
Bywa, ja chyba tak.
Ale na pętli nietoperskiej też są właśnie kilka sztuk, że są te wizjery zachowane. Ale tutaj też było. Komuś się nudziło.
Tak.
O! Nietoperek się obudził. Ząbki pokazał.
A z tego co wiem, gdzie my tu schodzimy, to gdzieś to było zamknięte.
No, z tyłu kolejne są.
Zakartowane. Aha. Jest fajny. Niam, niam, niam. Tam było zakratowane.
No, powybijali.
Aha, też. Ale to już była taka całkiem stara.
No i jest kopuła.
A tu kopułka.
Fajnie wygląda, co? No.
Fajnie od tej strony, no. Brakuje tego całego mechanizmu i tak dalej.
Ale ciekawe, gdzie ta rura prowadzi, nie?
Rury. Aha. Mechanizmu. No nie, to obserwacyjna jest.
A, tą latarką tak nic nie zobaczę.
Nie? To obserwacyjna kopuła.
Ale jakieś oszło też mogli.
Po bokach takie ma te.
Ale mogli też oszło prowadzić, tak moim zdaniem, nie?
Też mogli, no. Albo może tak, bo patrzę na otwory w koło.
Patrz dookoła tą platformę całą, nie?
Aha, też, no.
Zresztą w ścianach tak jakby, nie wiem, miały być jakieś podajniki czy coś.
Mhm.
Też tak dziwnie jest.
Fajnie mi się podobają te stare zdjęcia, jak ludzie stoją na przykład przy tej kopule, ale nie wysadzonej, tylko która leży tak na boku, ta co ma gdzieś 80 ton, dajmy na to. Fajnie to wygląda, stosunek tych 6 osób tak stało i ta kopuła leży.
No to leżą takie kopuły w Rumunii, czy gdzieś tam Robert był, nie?
No. No, zajebiście.
Czy we Francji, kurwa, że tak leżą po prostu pozostawione, nie?
Francja, tak?
W Albanii chyba też tak leżą.
Mhm, kurde. Chyba bo widzisz, że mówię, że ponad 100 ton, no to chyba maksymalnie taka
Patrz.
kopuła, ciężar to chyba było 80, to był maks. A chyba te najmniejsze to miały chyba 20 bodajże, nie?
Mhm.
To też nie można.
Ale góra, nie? Tak się zachowała. Albo farba oryginalna, albo nie wiem. Potem żeby ktoś tam lakierował, nie? Malował.
Aha, to fajnie. Może być. Nie, no tam jakaś farba, ale to ta osobno wychodzi. Albo coś pryskało, ale to nie jest ta
No kurde, czekaj.
fluorescencyjna.
Ale ząbki ładne ma.
Byliśmy czekaj na jakimś wypadzie. A to nie, to ty nie byłeś, bo ja byłem ostatnio na mru na tym takim 2,5 godzinnym, zadychę. I dziewczyna mówi do gościa: zostaw, zostaw mnie, już lepiej nie to pewno. <laughs> No ja, aha, dobra.
Oho. Mamy żwirek.
7 na 6 brak schodów. No. No to jest normalnie mega. Uszczelki nie ma, uszczelek nic. Najlepiej się na takie obiekty wchodzi dwie albo trzy osoby. To wtedy zobacz, jest spokój i wszystko, a tak kurwa jak jest tak, to jest chujnia, nie? No tak to wiesz, masz swoje te. A co tu jest tam tak? A jakaś rura wystaje jeszcze do tego na dół, nie? I tu jeszcze poprzeczna.
No, tam było jakieś łączenie napowietrzanie i tak dalej, coś tam było, nie? Tylko tak patrzę. No. No fajno, fajno. Tylko weź, tutaj jak spadniesz, to przynajmniej raz a porządnie.
No, no, 30 metrów będzie.
<laughs> Z takiej wysokości.
To tak jak blok taki wysoki.
O! Rozruszały się drzwi.
No zobacz, jak potrzebujesz piasek dla kota, to zobacz ile masz.
No weź, nie widzę żwirek. Ktoś niby do filtracji wody był dobry, nie?
Jak tu jest, a, tu jest sworzeń, nie? I tu jest zabezpieczony sworzeń. Tym. O, zawleczkę wyciągnąć i wybić sworzeń i można drzwi zabrać.
No, bo niebezpiecznie tak, o, ale grube, masywne, nie?
Mhm. Pierwszy strzał, a później jest dobrze. I co tu mamy?
No. Mam otwierać do piwa i reklamę. A numer telefonu mamy. Kompleksy usługi w zakresie pielęgnacji lasów. No.
Nie, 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 tam mam coś. Dobra.
No w samochodzie to ja mam. 2001 rok.
No, tak?
18. 12. Jakieś różne grupy są.
Jakaś niemiecka grupa, pieczątka ma nawet. Trzeba też jakiś wolny znaleźć.
Są.
O, tam dalej masz. A tu świeży, 2025 rok. Z lutego 16.
No, do 16. Czekaj.
No.
Mamy. Pompa niemieckiej.
O, i podpisywać się. Do geocache'u.
Uwaga, bo coś kurze.
No.
No, dobra, lecę na oczy.
Fuh. Ale ile tu kamieni pod spód dali?
Aha.
Pod ten pancerz.
No. A że go nie rozjebali, to jest dziwne, nie?
No.
W takim dobrym stanie. Nic nie naruszone.
Dobrze, bo jest co patrzeć. Fajnie.